Kolejny punkt, proszę Państwa, projekt uchwały w trybie jednego czytania do druku dwa tysiące sto trzy. Przypominam, że minął termin zgłoszenia poprawek, a poprawki należy do prowadzącego obrady do końca dyskusji zgłaszać. Dotyczy on przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Ugorek Fiołkowa, projekt prezydenta miasta Krakowa, druk dwa tysiące sto trzy, tryb jednego czytania, referuje pani dyrektor Bożena Kaczmarska-Michniak.
Panie Przewodniczący, Pani Prezydent, Wysoka Rado. Kolejny projekt to przystąpienie do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Ugorek Fiołkowa. Powierzchnia tego planu to osiemdziesiąt trzy i dziewięćdziesiąt dwie setne hektara. I przygotowana analiza jest odpowiedzią na, również na Państwa uchwałę w sprawie ustalenia kierunków działania dla Prezydenta Miasta Krakowa dotyczącym przystąpienia do sporządzenia miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. Cele, które, obszar, który obejmuje propozycja objęcia projektem planu, to obszar zlokalizowany pomiędzy ulicami Młyńską Boczną, Mirosława Dzielskiego, Janusza Meissnera, Młyńską, Aleją Jana Pawła drugiego, Ułanów i Akacjową, zgodnie z załącznikiem graficznym, który macie Państwo wyświetlony. Do głównych celów planu należy stworzenie warunków formalno-prawnych dla wykorzystania planowania urbanistycznego jako wsparcia programu rehabilitacji osiedli blokowych poprzez ograniczenie zagęszczenia zabudowy i zrównoważony rozwój inwestycyjny, stworzenie możliwości lokalizacji nowej infrastruktury społecznej, przeciwdziałanie degradacji przestrzeni zurbanizowanej, wskazanie warunków dla modernizacji i odtworzenia zniszczonej tkanki. Sporządzona analiza uwarunkowań planistycznych dla obszaru Ugorek Fiołkowa wykazała zasadność przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego oraz zgodność przewidywanych rozwiązań planu z ustaleniami studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego miasta Krakowa zmienionego uchwałą Rady Miasta Krakowa z dnia dziewiątego lipca dwa tysiące czternastego roku. Dziękuję.
Dziękuję pani dyrektor. W tej sprawie pozytywną opinię wydała Komisja Planowania Przestrzennego i Środowiska. Czy są stanowiska innych komisji? Nie widzę stanowiska klubu radnych. Otwieram zatem dyskusję. Kto z państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę, a zatem stwierdzam, że zgodnie z paragrafem trzydziestym szóstym ustęp jeden punkt sześć Statutu Miasta Krakowa zamykam dyskusję, która oznacza zakończenie czytania projektu. W trybie statutowym nie zgłoszono poprawek, zatem będziemy całość uchwały głosować w bloku głosowań.